Radiowozy, które mają przejechane 350-400 tysięcy, ledwo jeżdżą.
Kurwa, nie dogoni ich, kurwa, chujową furę mam. Chujowa fura, stary. Ja pierdolę. Patrz, na ogonie siedzę im tylko. Porucznik tam z przodu wdupca pączki. Dobra, panowie! Dam mu w pizdę, ile potrafi. Dawaj, dawaj, w prawo, w prawo, w prawo! Spierdalaj, szeryf! Elegancko, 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 dobra. <laughs> Kurwa, chłopie! Ty chcesz ścigać się z kim? Z kim ty chcesz się ścigać?
Oczywiście, że się boję, tylko głupi się człowiek nie boi.
Bombę mu w lewo! O kurwa! <laughs> Ho, ho! Ale mu wyjebał! Widziałeś to, Rysiek? Na YouTube'a! Szotuj to!
Nie mamy sprzętu, nie mamy szkoleń, nie mamy podstawowych rzeczy.
Patrz, w rowie! Coś ty od... Ja pierdolę! Nowy radiowóz rozjebałeś! Co za typ! Następny! Co wy kurwa nie umiecie chłopa zatrzymać? Nie, no kurwa! Prawo jazdy na czosach chyba, no co za cioty! Ja pierdolę! Ej, Bogucki do zwolnienia! Ty widziałeś, co Bogucki rozjebał rowa? I to jeszcze, nie, no, ta, Bogucki to nowy, to jest ten nowy.
Kiedy zamawiam sobie na przykład jedzenie i chcę zjeść. Nie wygląda to tak jak w Stanach, że ludzie się cieszą, że policjant przyszedł do restauracji, tylko o, te świnie żrą za nasze pieniądze, siedzą, nic nie robią. Mogliby być na ulicy.
Ty kurwa kozaczysz tylko na internecie, a jak przychodzi do pościgu, to kurwa się prujesz. Speniałbyś, dostałbyś liścia, byś speniał. Taka prawda, Marek.
Dla wielu policjantów te niskie wynagrodzenia są jakąś motywacją, powodem do tego, by brać łapówki. Czy policjanci biorą łapówki?
Wiesz co, w dzisiejszych czasach już nie.
Tak, dzisiaj zarobimy trochę donate'ów, kurwa, i będzie sianko, bo dzieciaka mam w drodze, kurwa, trzeci miesiąc, kurwa, zalałem szmatę, wiesz, o co chodzi. Się pruję, kurwa, jakieś alimenty, muszę, kurwa, zarobić trochę siana.
My jesteśmy też ludźmi. Ludzie o tym zapominają, że każdy policjant po zdjęciu munduru wraca do domu i jest człowiekiem.
Popatrz, tam też dupcem taką, kurwa, Laurę. 40-latkę taką z Żoliborza. Przewariatka też. Dawaj mu w pizdę! <laughs> Wariaty jeżdżą o tej godzinie po mieście. To nie wyobrażacie sobie, nawet sobie nie wyobrażacie, kurde.